Ile będzie warta moja dalsza współpraca? Na przykład wywiad po zakończeniu śledztwa?
A dacie mi wyłączność? Nie porozmawiacie wcześniej z nikim innym? <laughs> Jeżeli tak, z chęcią odpowiednio wynagrodzę waszą współpracę. Taki materiał jest wart każdej ceny. Teraz wybaczcie, ale chcę jak najszybciej sprawdzić zawartość tych dysków.
Ta, o co chodzi?
Dlaczego cię stamtąd wyrzucili?
Doran nie miał pojęcia, co robię. Założył, że oszukiwałem.
I nadal tutaj siedzisz, cwaniaku?
Trochę ponaginałem zasady, to tylko taki mały eksperyment.
No, to już mi pachnie oszustwem.
Wcale nie. Jedynym zadaniem urządzenia jest symulowanie różnych opcji i zapis wyników. Z przegranymi naturalnie łatwiej. Nikt ich nie zauważa.
Po co nagrywasz wyniki?
A, czyli zmierzamy do sedna sprawy. Od 5 lat opracowuję system, który pozwalałby przewidywać zwycięstwa i porażki w kwazarze. Potrzebuję jeszcze kilku zapisanych zwycięstw, żeby uzupełnić algorytm.
Można tak robić? To legalne?
Nielegalne jest korzystanie z systemu, ale ja nie chcę tego robić. Sprzedam go innym. Potrzebuję tylko kilku zapisanych zwycięstw.
To urządzenie pozwoli mi wygrać?
Urządzenie emituje fale o częstotliwości nieco zwiększającej twoje szanse. Gotowy system będzie oczywiście wydajniejszy, ale i tak masz spore szanse na wygraną.
To dlaczego po prostu nie sprzedasz urządzenia?
Co? O nie! Jest zbyt archaiczne. Poza tym widzisz, jak łatwo je wykryć.
Kiedy skończę, mój system będzie lepszy i całkowicie niewykrywalny.
Pomogę ci.
Sądzę, że mógłbym pozwolić ci spróbować. Proszę, proszę. Kiedy zanotujesz dość zwycięstw, da ci znać.
Tylko nie daj się przyłapać. Widzisz, jak mi się oberwało.
No, dalej, ruszaj! Informacje same się nie zbiorą.
Słyszałem co innego.
A co konkretnie słyszałeś?
Hej, jakiś postęp w sprawie Jenny?
Rozmawiałem z jej przełożonym. Może uda się coś zdziałać.
Naprawdę? To fantastycznie! Miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze.
Rito, klienci czekają.
Och, robota wzywa. Dziękuję za pomoc.
Witam ponownie. Pomóc w czymś?
Mam coś, co może cię zainteresować.
Pozwól zobaczyć. Macie to od Szelsa, prawda? Widziałem wcześniej, jak używał tej zabawki. Wyleciał za to na zbity pysk. Dzięki za oddanie mi tego.
Nie można pozwolić, żeby oszustom się udało.
Mądrego aż miło posłuchać. Jeszcze raz dziękuję. Przytnij kilka partyjek w kwazara na koszt firmy.
Pójdę już.
Baw się dobrze w naszym klubie.
I jak? Udało ci się zapisać w urządzeniu 5 zwycięstw?
Oddałem urządzenie Doranowi.
Tyle lat pracy na marne. Cóż ja teraz zrobię?
Powinieneś lepiej wykorzystać swoje zdolności.
W ogóle mi nie pomagasz. To zdecydowanie najgorszy dzień mojego życia. Ech, co ja teraz zrobię?
Witajcie w sławnym sklepie Morlana. Z pewnością chcecie nabyć towary dobrej jakości. Lepiej nie mogliście trafić.
Czekałeś na dostawę środków medycznych.
Ale mówiono mi, że pani doktor dostarczy je osobiście.
Zmiana planów, Morlan.
Zmiana, ale... Pani doktor, ja nie... No, to nie w porządku, człowieku.
Zamknij się, Morlan. Mówiłem Bainsowi, że wszystko schrzanisz. Co tu się dzieje? Kim ty do diabła jesteś?
Zostaw panią doktor w spokoju.
Skończymy to, jeśli przyniesiesz mi te środki. W przeciwnym razie wszyscy poznają mały sekret pani doktor.
Powiesz o tym komukolwiek, a znajdę cię i zabiję.
Hej, chwileczkę! Ja jestem tylko pośrednikiem. Zaraz, to dużo więcej niż przewidywała umowa.
<laughs> Dziękuję, człowieku. Dobrze widzieć go tak upokorzonym.
Co wiesz o Bainesie?
Nigdy nie spotkałem go osobiście. Pracowałem tylko z tym, który nagabywał panią doktor.
Pokaż, co masz do zaoferowania.
Och, na pewno mój towar cię zadowoli. Mam tylko rzeczy pierwszej jakości.
Komandorze, jak tam sprawy z Morlanem?
Nie będzie już pani niepokoju.
Naprawdę? To wielka ulga, komandorze. Dziękuję. Nie mogę zapłacić za pomoc, ale mogę zaoferować zniżkę na wszystkie towary.
Ten zbir mówił, że pracuje dla człowieka imieniem Baines. Brzmi znajomo?
Baines. Może chodziło mu o Armistana Bainesa. Pracowaliśmy razem dawno temu.
Co może mi pani o nim powiedzieć?
Wojsko Przymierza zakontraktowało go do przeprowadzenia jakichś badań w Trawersie.
A co z waszym kapitanem?
Zobaczymy, co powie kapitan.
Niestety nie wiem nic więcej. Mogę jeszcze w czymś pomóc, komandorze?
Pójdę już.
Do widzenia, komandorze, miło się rozmawiało.
W następnym raporcie. Emily Wong prowadzi śledztwo dotyczące korupcji w Cytadeli. Tylko u nas szczegóły działalności wielkiego syndykatu zbrodni.
Doszły mnie słuchy, że macie coś dla mnie, komandorze.
Oto twój ładunek, Czelik.
Doskonale. To wszystko, czego potrzebuję. A może nawet więcej. Proszę, komandorze, proszę to wziąć. Mnie już się nie przyda, a wam należy się coś za wykonaną pracę. Jeśli chodzi o Jenę, dopilnuję, żeby jak najszybciej wyrwać ją z nory chory. A teraz muszę wprowadzić te mody do ewidencji dowodów. Jeszcze raz dziękuję, Shepard.
Witam, komandorze.
Pokaż mi, co masz.
Brzmi dobrze. Proszę pozwolić mi wszystko przygotować. Chwileczkę. To chyba jakiś błąd. Powinienem zaoferować coś z naszych ekskluzywnych towarów. Widmo? Cóż, coś tam słyszałem, ale nie byłem pewien. Przepraszam, komandorze.
Proszę mi po prostu pokazać sprzęt.
Dostęp do rzadkich towarów otwarty. Proszę wybierać.
Tylko się nie obraź, Wrex, ale nie jesteś taki jak ci kroganie z opowiadań flotylli.
Kiedy jesteś młody, szukasz każdej okazji do dania komuś w ryja. Kiedy się starzejesz, już wiesz, że najlepsze walki same znajdą ciebie.